Witam serdecznie na Organowych Rozmowach. Dzisiejszy kontrapunkt, który chcę zaprezentować, z tego co udało mi się wyczytać, nazywa się Accenti. A drugi to nie wiem, jak się nazywa, natomiast pokażę szybko, o co w nim chodzi i jakie może mieć zastosowanie i jakiego dotyczy fenomenu. Mianowicie chodzi tutaj o sytuację, w której mamy do czynienia z następującym ruchem. Dźwięk wyjściowy to jest to, dźwięk końcowy to jest to. W związku z tym mamy do czynienia z sytuacją, w której nasza harmonia w najprostszej formie może wyglądać tak, albo może wyglądać po prostu tak. I docelowo niby właśnie temu może to służyć. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na pewien taki mały fenomen, że w momencie, kiedy połączymy ze sobą ten właśnie zestaw odruchów kontrapunktycznych, wówczas możemy mieć taką na przykład sytuację. A więc mamy tutaj coś, co z jednej strony przypomina nam to, to, o czym wcześniej wspominałem, jako po prostu ruchliwe wypełnienie akordu, a z drugiej strony możemy mieć coś, co jest również komponentem przejścia. Jeżeli zaczynamy od dźwięku G i lądujemy na dźwięku C, naszym przeskokiem tego typu, albo równie dobrze z czymś takim, i to bardziej by mi o to chodziło. Stąd właśnie moja propozycja, aby stanowiło to wypełnienie kontrapunktyczne tego, co się dzieje w melodii i tej towarzyszącej mu harmonii z jednym dysonansem. Dokładnie takie coś. Pewien taki paradoks i fenomen tego polega na dysonansie, który się nam tutaj pojawia. Jeżeli się przypatrzymy temu dokładnie, mamy sytuację następującą. W bardzo mocnym i eksponowanym fragmencie pojawia nam się wyrazisty fałsz, a potem to wszystko spada na cztery łapy. I to, co wydaje mi się, że jest tutaj najbardziej istotne i odkrywcze, polega na tym, że ten dysonans nam nie przeszkadza w momencie, kiedy chwilę później pojawia się rozwiązanie tego właśnie całego dysonansu. Innymi słowy, jeżeli stwierdzimy, że tutaj mamy ładnie na zielono i wszystko się ze sobą komponuje, tutaj mamy fałszywie i tak jakby powiedzmy na, na czerwono, że coś tam nie działa, a potem tutaj trafiamy na co, co nam działa.
fałsz, ale po chwili spotykamy się w miejscu, w którym to wszystko ładnie ze sobą koresponduje. Wówczas pojawia się nam taki fenomen, który tworzy nam napięcie konsonansu i dysonansu, a efekt tej gamki ruchliwej, która tutaj się pojawia, jest właśnie efektem, który dodaje naszemu kontrapunktowi, a docelowo, znaczy pośrednio również całej naszej harmonii, dodaje nam właśnie takiego charakterystycznego kroku, który zmierza do konkretnego celu, ponieważ nasz kontrapunkt, zwany również pewną formą wariacyjną gamy, czyli tego, co się dzieje w tym miejscu. Umówmy się, że jest to po prostu gama. I ta gama jest urozmaicona takimi, poprzetykana takimi dźwiękami. I właśnie poprzez to przetykanie dźwiękami pojawia się nam efekt czegoś takiego, że gama prowadzi nas do konkretnego punktu i ten punkt osiągamy poprzez dźwięki sąsiednie. Dźwięki sąsiednie tworzą najjaśniejszą, naj, najbardziej przewidywalną drogę. I przewidywalność tej drogi jest właśnie dla nas efektem, z którego my korzystamy. W związku z tym, nawet jeżeli się pojawia tutaj dysonans, to powiedzmy roboczo, że on nam nie szkodzi, ponieważ w momencie, gdy mamy do czynienia z gamą, ta gama i tak sprawia, że te rzeczy się tam ze sobą stykają. Drugim kontrapunktem, którego możemy wykorzystać dokładnie w tej samej funkcji, jest coś takiego, do czego nazwy nie znalazłem. W rzeczywistości myślę, że może to mieć różną formę też gamy czy dźwięku organowego, dźwięku stojącego, gdzie dzieje się coś takiego. To jest coś, co ktoś może kojarzyć z tokatą i fugą d-moll. I teraz zróbmy dokładnie to samo. Przed chwilą mieliśmy, a teraz zróbmy to w ten sposób. I to w sumie tyle, bo ta formułka, ta figurka jest czymś krótkim, czymś małym, niewielkim. Natomiast jeżeli po, pociągnęlibyśmy to dalej, wówczas może się pokazać tam nam troszeczkę więcej możliwości. Natomiast ciągnięcie dalej zarazem też ogranicza nam możliwości z tym związane. Dlatego chciałbym teraz jeszcze podać kilka przykładów melodii, gdzie to się może przydać. Znowu, im krótszy jest nasz fragment, tym większa taka jego elastyczność. Czyli najpierw tutaj moment surowy, przetykany z harmonią. Niech nasza harmonia, powiedzmy, będzie tutaj czymś takim.
Możemy na przykład zastosować w dwóch miejscach to, co prezentowałem jako modelowe, czy... I teraz, jeżeli byśmy przeszli tutaj w kolejny fragment, dajmy na to, prze, przeprowadzimy naszą tą figurę w tym miejscu. Mogłoby mieć to. Natomiast to już jest zajęcie, które jest odrobinkę mniej intuicyjne. Jak to jest skonstruowane? Jakbym to omówił? Wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy nasz trójdźwięk w jego, mam nadzieję, tej najbardziej intuicyjnej postaci. I wtedy nasz trójdźwięk, nasz kontrapunkt startuje z najwyższego punktu, czyli z kwinty akordu. Jeżeli wystartujemy z prymy akordu, wówczas mamy odrobinkę inną sytuację, ale też sytuację, która może nam się w jakiś sposób przydać. Więc jeszcze raz ćwiczenie tego typu, fragment gamy, albo, i tutaj nie brzmi to zgrabnie, ponieważ nam się akcent robi z dysonansem. Natomiast jeszcze raz, gdybyśmy to mieli wypróbować w kilku innych miejscach, na przykład połączmy to z innym naszym wariantem. Czyli mielibyśmy nasz akcent i tiratę. Tylko uwaga, tirata musi być zatrzymana. I teraz to, co zwykle dość zgrabnie stosują kompozytorzy, można byłoby nazwać lekką modyfikacją, która pozwala nam wrzucić naszą, na, nasz krok akordowy w odrobinkę innym punkcie. Innymi słowy, jeżeli zrobilibyśmy tu, jesteśmy zmuszeni, aby ruch nastąpił w ten sposób. W związku z tym, jeśli chcielibyśmy na przykład dokonać jakiejś zmiany, tu już jest, powiedzmy, że za późno, chyba że ten ruch zamienimy na taki.
Co się stało? Nasza wiodąca figura została zmieniona w którymś momencie. I tutaj coś, co mogłoby być jakimś takim, powiedzmy, ćwiczeniem wstępnym, to jest to, że bierzemy w rzeczywistości tylko sam początek, a cała reszta jest, dajmy na to, dostosowana. Brzmieć to może troszeczkę niezgrabnie, ale sądzę, że otworzy nam wzrok na widzenie na klawiaturze pewnych dodatkowych miejsc. Jeżeli, dajmy na to, to nam nie pasuje. Jakby to mogło wyglądać? I chcielibyśmy, aby tutaj miał miejsce jednak konsonujący. Tu wypadłoby nam takie coś. Natomiast my robimy jakiś unik. I to, co w tym momencie jest największym wyzwaniem, to jest widzenie akordu, który ma nadejść. Innymi słowy, jeżeli chciałbym zrobić coś takiego i wychodzi mi to niezgrabnie, traktuję to jako dysonans. Co zrobić, aby w tej chwili nasza lewa zamiast A, któremu wypadałoby kolejne miejsce, chcieć dać jakiś element składniku, składnika akordu C-dur. No i więc potrzebujemy właśnie ten składnik, jakikolwiek inny. Nasza reguła ta zostaje urwana. I jeżeli stosujemy konsekwentnie jedną figurę, wówczas jest uczucie, że mimo iż to skacze, mimo że nasze dźwięki nie są całkowicie podporządkowane temu jednemu schematowi, mimo że schemat zostaje przerwany, mimo wszystko pewien tryb ruchu dźwięku kontrapunktycznego dociera do naszego odbiorcy cały czas w taki sposób, który mu daje poczucie, że aha, tam cały czas kręci się ta sama figura. Chociaż z naszej perspektywy możemy mieć momentami odczucie, że jest to lekko niezgrabne. Kiedy obserwowałem różnego typu kompozycje uznanych kompozytorów, mam wrażenie, że oni tam nie mieli specjalnie oporu przed różnymi tego typu skokami, kiedy właśnie wydawało mi się, że ta figura chyba tutaj zaraz zaprowadzi w ślepą uliczkę, okazywało się, że no dobra, ale na końcu jest jakiś mały zawijas. Jeżeli nasza figura manipuluje głównie takimi skokami, wówczas jej modyfikacja O jaki interwał następuje skok? Cały czas manipulujemy sekundą i tercją. Sekunda, tercja, sekunda, tercja. Natomiast jeżeli zrobilibyśmy coś takiego, dajmy na to, mamy tercję, ale po prostu w inną stronę. Może to być równie dobrze zupełnie inne współbrzmienie. Mamy tutaj kwartę, akurat tutaj nam pasuje, więc możemy iść, ale ta nam nie będzie zbyt pasować. Więc następuje skok na kolejny fragment ze znanego akordu. Żeby sobie to poćwiczyć, myślę, że można byłoby zrobić coś takiego, gdzie mamy do czynienia z dwoma akordami, które powtarzane są naprzemiennie, a my eksplorujemy wszystkie ich poszczególne stopnie. Na przykład. I w ten sposób. I teraz parę akordów. Tu nam pasowało ładnie, ale tu już nie. Więc bierzemy to, gdzie jest ładnie, a gdzie nam nie pasuje, następuje zmiana lub ruch w drugą stronę. To akurat nie brzmiało zbyt zgrabnie. Albo jeżeli spojrzymy na ten drugi wariant, on jest, wydaje mi się, odrobinkę bardziej elastyczny. Jest to tak naprawdę zrytmizowana gamka, czyli na przykład wiemy już, że stąd to działa, albo stąd działa jako zmiana, ale tutaj już nas prowadzi w fałszywe miejsce. Co by to mogło oznaczać? Nie idziemy na kolejny krok, tylko krok jest po prostu zmodyfikowany. Na przykład w sposób następujący. Tutaj akurat się tam zakradły kwinty równoległe, ale myślę, że ich praktycznie nie słychać. Albo inny krok, jeśli kogoś to bardzo razi. A to miało być to inne. Czy to?
Zamiast fałszu na kolejnym dźwięku idziemy po prostu w ten, który nam pasuje. Jest jeszcze kilka innych kroków, mianowicie dosyć charakterystyczny efekt ze skokiem kwarty. Powiem o nim następnym razem. Bazowałoby to na, powiedzmy, ruchu tego typu, czy też kwinty, ale tym zajmiemy się następnym razem. Serdecznie zapraszam do Szkoły Organów, do subskrybowania i przede wszystkim do próbowania i ćwiczenia. Mamy również webinar w planach dwudziestego piątego kwietnia, na który polecam się zapisać. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia.